Cześć, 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 jestem Cezu, a to jest Brawl Stars. Właśnie zdobyłem tutaj nowego zadymiarza, odblokowałem go za gemy. Mam sześć gemów. Ulepszyłem go na piąty level. <laughs> Jedna moneta. No ale dobra, widzowie. Mm, patrzcie, jaki mój klub jest dobry. Widzicie? Już mam aż siedemnaście osób. A i musicie wbijać mega świnie, bo, bo pas będę wywalać. No. Jak ktoś z tych osób tutaj jest moim widzem, napiszcie swój nick. Jak ktoś jest w tym klubie moim, to napiszcie swój nick z tego klubu. W komentarzu temu kliknę serduszko. I pozdro. Dla wszystkich w moim klubie. No, to jest to. E, no już mi się już skończyły bilety i wywaliłem przez przypadek mojego kolegę. Więc proszę, zostawcie dla niego lajka i subika na tym kanale. I będę dzisiaj testować właśnie nowego zadymiarza na solo. Sam. Startujemy. Fajnie, że on ma od razu ulta. Bo go testowałem, nie? Bo ja każdą postać testowałem. Marian. O Jezu, jak mi nawala. <laughs> Tutaj nawala w tych słuchawkach.
Bloody tunes. I'm on the ropes.
Ty. Nie ma, nie ma, nie ma! O kurka, po co ja to zrobiłem?
It's a knockout.
Dostaję rana.
Undefeated brawler. Oi, leave it out.
Ach, poszło se. Aaa! Ja chyba go wolę z rękawicami. Sześć.
Gloves are off. Oi, leave it out. Champion!
Już mi znajdziesz. Aaaa! Aaaa! No chyba gość nie ogarnia.
Jab!
No ten gość zupełnie nie ogarnia.
You're having a laugh. <laughs> Gloves are off.
A dobrze, jeszcze go dojechałem.
Beat you all to the punch. Let's go beat up some bods.
Wbijajcie do mojego klubu, jak ktoś nie jest oczywiście, nie?
To proszę, nie piszcie nic na czacie, na czacie w klubie. Bo ja potem myślę, że ktoś dołączy, a to, no, bo to, bo to się pokazuje zielona kropka, a to okazuje się, że proszę nie piszcie nic na czacie. No serio, bardzo was, bardzo was proszę. Czasami możecie pisać, ale jak będziecie coś pisać dużo, na przykład, mm, na przykład dziesięć razy w tygodniu, nie? dziesięć komentarzy, no to wtedy po prostu muszę was wywalić. <laughs> Mnie to wkurza mocno. Dobra, nie przedłużamy. Ale co nabijać pucharki. Ja tak nagle patrzę na drodze star i... O, to nie stać? Na tę postać? What? No i mnie było stać. No i sobie kupiłem. Tak dosłownie przed odcinkiem.
Playtime's over, kids.
Tylko zdążyłem ją sobie ulepszyć. Kręciło mi się, ulepszyłem na piąty. Pomyślałem, że mogę pójść odcinek nagrać, że, nie, że ją będę testować.
Gloves are off.
Dobra, leży. Cubes.
Kidney punch.
O, chodź, on ma dużo życia. To jest fajne. Go na długo, na dużo stać. Nawet nie wiecie na ile.
Counter punch.
Chodź. Chodź, Frank. Tu.
Three, two, one. You're undefeated brawler.
No chodź. Tutaj jesteś. Nie macie? Nie macie. Nie macie. To słowo. Tutaj jesteś? Hmm.
Kidney punch. Champion!
Patrzcie, patrzcie.
<laughs>
Teraz jestem szybszy. Go tu, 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 tu.
Kidney punch.
Tylko jeszcze ja trochę, że ja mu daję trochę fory. Bo wiecie, słabszą postacią gra.
Get 'em, jabbers.
Czemu nie? Wiem, że mogłem to wygrać.
Oh, feeling groggy.
Wiem, że on mógł. Gdyby trochę <laughs> lepiej grał.
Winner, winner, chicken dinner.
Nie wychodzę. Dla mnie sam to bardzo fajna postać.
Ja nigdy jeszcze nie użyłem, no bo przecież widzieliście, nigdy nie użyłem drugiego ulta, że, że, powyja, że powraca mu to.
Time for an argy-bargy! Kidney punch! In your face!
Challenge. O, nie chcę tego zebrać, bo chcę, chcę sobie zobaczyć tego ulta. Bo to też chyba gdy wraca zadaje obrażenia, no tak.
I'll beat you all to the punch.
Patrzcie, teraz pyk.
Proper naughty.
Kurka, nie celnie. A! Szybko odrzuciłem jeszcze rękawice, żeby wiecie, żeby, żebym yy, przesprintował.
This one's for Belle.
A!
So,
O, udało mi się. Zaraz ją pójdę zebrać. Musi też, gdy ma to, gdy nie ma rękawic, to mu się szybciej ładuje amunicja. Ama. Amo. Bo teraz to tak mu się wolno.
kidney punch!
Aha. A, i to jest dosyć dobrze zadymiarz. Dobry zadymiarz.
Oh, feeling groggy.
<laughs> Ja się nie bawię. Kurka. Bo zaraz ta zabawa się skończy. I sko- po prostu. Ej, zawsze gdy zbierasz rękawice, to od razu masz ulta. Bo ty zawsze gdy masz rękawice, możesz się rzucić. Nie! No po co ja się bawiłem?
That was shambolic.
Mogę go wygrać. Mogę wygrać. Ale nie pomyślałem. I napiszcie, o której oglądacie ten film. Temu kliknę serduszko.
Playtime's over, kids. Counterpunch!
To tak można trafić tylko jednym atakiem czasami, ale gdy masz tą pięści, to już nie, bo one tak szybko.
Uppercut!
Tu, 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 tak, a tutaj tu, tu. No sami zobaczcie, no to dla was.
Sam's hammer!
Patrzcie. Widzicie? Tu, tu.
Counterpunch!
A, on chce, żebym tego nie zebrał. Taki. Aaaa!
My bell!
Hmm. Ale dobra. Wyciąga też może być.
Dobra, teraz wychodzę.
Legendary!
O, widzowie! Za pierwszym razem! Legenda! Postać? Skin do Mortisa, fajnie!
Mortis, bringer of doom.
Bo też Mortis to fajny zadymiarz. Legenda, ale miałem takiego stresa. Dzięki wam!
Feel my wrath.
Widzowie, to dzięki wam pewnie.
Have much fear, Mortis is here.
No ale nie zagram nim, no bo ja przecież testuję tego. Albo pozwolę sobie jedną rundkę.
I bring you the gift of darkness.
Nowym skinkiem. Ogólnie Mortisem za... dobrze, yy, czy, czy, ogólnie rzadko gram, ale to jest dobry zadymiarz. Tylko tak według, według mnie.
I am a creature of the night.
O nie, Nani. O nie. A, a! O. Na szczęście nie trafiłem w gadżet palcem. <laughs> Bo bym zużył, zmarnował gadżet. A! I... O kurka. Mortisem trzeba umieć grać. Dla mnie to jest fajniejszy gadżet od tamtego. Od tamtego drugiego. Ale pewnie słabszy. Ale przegrałem. No ale cóż. O, ale taka zwycięska passa dosyć dobra.
I am a creature of the night.
W ogóle za sześć pucharków chyba mam. No. Mityczny star drop i... Fajnie się, gdy dostaję nową postać, bo, na, bo, bo przecież to takie boty grają na tych słabych rangach w ogóle na pierwszej, nie? Dla takich, co tutaj właśnie widzicie na przykład, nie? No to na nich się właśnie trudno, ten, ym, bardzo łatwo gra, więc bardzo pucharki i zwycięską pasę dostaję.
In your time playing with the old one too.
Nie to, że się cieszę z nowego zadymiarza, to jeszcze nie. Poczekajcie widzowie, bo ja tutaj słuchawki z mikrofonem poprawiam. Będą to razem.
Time to show the kids how it's done.
Dobra. Let's go.
Kick punch.
Wham, wham, here comes Pam!
No chodź, Pamko. O kurka, nie mam mega.
Sam's hammer. Bang out of order, mate.
Czemu ja ulta użyłam?
Undefeated brawler. Cross.
Aha, bo ja zebrałem tą rękawicę.
Gloves are off.
Kurka, nie trafiłem.
Proper naughty.
Zostaw mnie, braciszku, brata. Proszę go. Bardzo ładnie go proszę.
Cross! In your
Ty, odsunął mnie od Power Cubesa. O.
I'm with you all to the punch.
Wiecie co? Sam to fajnie zadymiasz. Bardzo. Ty... Ty jestem takim babikiem, że... Że w ogóle ten... Ty...
Put up your dukes.
Y, że ja bardzo rzadko mam tą, tą szóstą zwycięską pasę lub lepszą. I nie zbieram rękawic. Bo uważam, że bez... Na rasy to na pewno bez jest lepsza. Ale muszę!
Champion!
A! Czemu on się nie ruszał?
I got knocked out.
To nie moja wina, że straciłem tyle zwycięską pasę i wszystko. Tak, dobrze. Obrażaj się na to swoje. Wiesz, że nic to ci nie da, ale... Ale czemu nie?
Put up your dukes.
Ty tak lubisz, nie? Ja szaluję na punkcie monet, bo ja ostatnio mam ich bardzo mało. <laughs> Nie mówiąc teraz. Do niego są fajne skinki.
Time for an argy-bargy!
Pluszak. Taki słabi. Słabiutki.
In your face!
Wolę tego, bez skina. Już taki to by się przydał.
Put up your dukes.
No. No. Dobra. Gość się nazywa jeden S, czyli jedna sekunda.
Let's go beat up some boys.
Mi się wydaje przynajmniej, że jedna sekunda.
Kidney punch! Roll with the punches!
Trzeba go z rękawicami dojechać. Czy zbierać rękawice? Pozwolę sobie.
Hook!
Aaaa!
Na Barleyu to nawet nie mogę zbierać, bo Barley jest taki łatwy. Nie, jeszcze myślałem, że mi ktoś zabierze rękawicę, ale to przecież się nie da.
Youth of today.
A, chodź tu! O, mogę strzelić, no ale jak nie chciałem, no to... Może to mój widz, dlatego chciał ze mną... Zik. Nieważne.
Champion! <laughs>
Widzowie, na serio dziękuję za te sto subskrypcji. Mam je już dawno. Mam sto... Aktualnie mam sto dwadzieścia cztery subskrypcji. Wy pewnie macie to opóźnienie tak jak zawsze. No bo ja te filmy wrzucam później trochę. No gdzie ty jesteś? Chodź, Bambiku.
Winner, winner, chicken dinner!
Weźcie, patrzcie. On myśli, że ja go nie widziałem.
In your face! Kid's got my back. Yeah, right.
No, on już się poddał pewnie.
It's a knockout! I'll beat you all to the punch. <laughs>
Dużo pucharków na nie dzisiaj wbije. Na serio dużo. Tam Brawl Stars przesadzone są. Tysiąc monet dostajesz wciąż, a za tysiąc monet kupisz sobie w klub.
Time for an archie-barchie!
Kupisz sobie, yy, kupisz sobie klub.
Oi, leave it house!
A w tym klubie będą same prosy, które będą mieli.
Counter punch!
Którzy będą mieli tą trzydziestą piątą rangę na Edgarze i Amberce. Ej.
Undefeated brawler!
Ej. Ej. Sorry, ale muszę zrobić cięcie. Ej. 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 Wracam już do filmu. Ej. Cordelius tam jest, widziałem jego grzybka. No ma. A nie, to był listek cuka.
I'm on the ropes!
Teraz dojeżdżam go z rękawicą. Jakoś tutaj.
Cross!
Bo samym to trzeba umieć grać. To mi się wydaje, tak samo jak Mortisem. Chill.
You're brown bread!
To najlepsze, że on ma, on ma dużo życia, to jest fajne. I on ma często, że mu, on ma tak zadaje tyle obrażeń akurat, nie? Że... Że... Akurat tyle obrażeń, że... Ty, akurat tyle obrażeń, że... Akurat tyle... <laughs> Akurat tyle obrażeń, że on jeszcze musi rzucić ulta na koniec. Bo on zawsze, gdy ma rękawicę, ma ulta, to jest dziwne. No patrzcie.
Playtime's over, kids.
Jak on mnie nie wkurza, no to wam pokażę.
Uppercut!
No ale patrzcie. Rzucam ulta.
Your time.
Bo z-, i zużyłem ulta. Cyk, mam ulta. Widzicie? Nie chcę tej rękawicy. Pewnie już nigdy po nią nie wrócę. Pewnie nigdy na ulta nabija. Ale mówi się trudno. <laughs> Znaczy to nie było takie, wiem.
Bang out of order, mate.
Chyba, że ulta nabije, nie? Albo? Mało brakuje do śmierci. To muszę skampić, bo mam za mało hapeków. Dobra. On ma bardzo dużo hapeków. Więc to nie jest aż tak dużo. Bo zawsze bicie przerywa leczenie. Ja tam robiłem. Nie, to jest dosyć dużo hapeków. H P. Nie, hapeki.
Counter punch!
O. Patrzcie. Hi.
Get 'em, Jabbers!
Ona cały czas leci, ta rękawica. Ja, jak ona długo leciała. Już pokonać mógł. Co boty grają na tych rangach? Nie dziwię się, że tu Hanka znalazłem, bo trudno wbić go na dwudziestą rangę. Albo na wyższą.
Saved by the bell!
A nie wytrzymam z tobą. Idę po rękawicę. Wkurzyłem się. Patrzcie teraz. Teraz, teraz zrobię coś dziwnego. Wywalam rękawicę, sprint i go dojeżdżam.
Bang out of order, mate.
Ech, ja go nie biłem przez chwilę, on... On w ogóle nic. On mi dwa obrażenia zadał.
To the punch. Put up your dukes.
trzydzieści trzy pucharki. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. To był Brawl Stars. A ja jestem Cezu. Pa!